W dzisiejszym odcinku będę trollować widzów! A ten troll może wyjść naprawdę dość zabawnie. Będę chodził na niewidzialności za widzami i w losowych momentach dawał im game moda Creative'a na moim serwerze kidowice kropka p l. Jestem mega ciekaw, jak oni na to będą reagować. Będąc szczerym, modlę się tylko o to, żeby wszystko poszło git, żeby się nic nie stało. Oglądajcie koniecznie do samego końca, bo będą naprawdę mega dymy. A więc dobra, jesteśmy sobie na lobby po prostu do mojego trybu Kidowice S M P, na którego was serdecznie zapraszam, ponieważ tutaj wleciała aktualizacja. W sumie to nie wleciała, wleci dopiero jutro, ale możecie już wpaść, bo będzie wprowadzone dwadzieścia nowych mebli, nowy wygląd kitcoinów, taki dosłownie jak mamy na Kidowicach, i w dodatku będzie mega ważny event. I teraz słuchajcie, bo każdy z was musi wziąć udział. Event polega na tym, że musicie po prostu zbudować mini Kidowice na waszych działkach na Kidowicach S M P. Czyli po prostu jesteście sobie na Kidowicach S M P, budujecie, odwzorowujecie nasze Kidowice, ale w wersji mini, czyli pomniejszone. I nagrody prezentują się następująco. Za najlepiej odwzorowane Kidowice dostajecie aż sto pięćdziesiąt złotych, za drugie miejsce sto złotych, a za trzecie miejsce pięć dych. Myślę, że jest do co grać. Na przykład za pierwsze miejsce można sobie przedłużyć zwykłego Kitcoxa na trzy miesiące. To naprawdę jest dużo. Życzę wam powodzenia, a my się zabieramy za odcinek. A więc dobra, kochani, jestem obecnie na Vanishu, czyli żaden z widzów mnie nie widzi i wszystkie osoby, które sobie siedzą teraz na lobby, dosłownie mnie nie widzą. No bo zobaczcie, można zrobić bardzo prosty test, że sobie wpiszę tego Vanisha, teraz mnie każdy widzi. No i zobaczcie, tutaj Jan Paweł dwa tysiące dwadzieścia trzy na pewno mnie od razu zauważy. Wiedziałem, on po prostu już czekał na to dosłownie, żebym tylko się pokazał, ale no niestety, dzisiaj musimy być na Vanishu, żeby nikt nas dosłownie nie widział, bo wtedy troll będzie idealny. No i teraz wybierzmy sobie osobę do trollowania. Ja myślę, że może to być Bananowa dwanaście, tutaj V I P. Godzina też jest dość wczesna, więc jest bardzo mało graczy, więc myślę, że na spokojnie troll się powinien udać. A więc dobra, zaczynamy. Tepa się do Bananowej. Patrzcie, ona sobie jest w kopalni, ona jest dosłownie niczego nieświadoma. Patrzcie, jest sobie w kopalni tutaj na naszym miejscu do kopania. No i kurde, widzę, że sobie tutaj kopia, o, odnowiło się, ale wiecie co? Ja muszę trollować kogoś na działce, bo tutaj ta osoba no mogłaby coś po prostu zniszczyć na game modzie. To musi być osoba z działki, więc ja się teraz tepię do kogoś innego. Okej, słuchajcie, mamy kogoś na działce, jest to Kitcox Plus. No tutaj widzicie, warto kupować Kitcoxa, no bo możecie być na odcinku. No i dobra, on sobie po prostu chodzi tutaj po tym swoim spawnie, okej? On tutaj ma sobie taką wysepkę, wygląda nawet fajnie, ale powiem wam jedno, czego on się nie spodziewa. Oj, patrzcie, on ma kupione tutaj tego kładzika za, za kitcoiny. Dobra, to jest kozackie akurat, polecam wam to kupować, bo to mega fajnie wygląda. Zobaczcie, jak to jest kozackie, ale dobra, pora na lekkie trollowanie, pora mu odpalić game moda. Ja w ogóle mogę sobie też jako admin zobaczyć, co on takiego ma w ekwipunku. Jaki on ma dokładnie nick? Oliwier, okej? Patrzcie to, inf C, wpisujemy, okej, i Oliwierek, dobra, i sprawdźmy, co on ma w ekwipunku. Ej, dobra, on ma mocne przedmioty, patrzcie, no naprawdę spoko te rzeczy. No i tutaj widać, że to jest naprawdę solidny gracz tego serwera, ale dobra, patrzcie, ktoś mu nawet pisze na czacie, Oliwierek, co ty, to co idziesz, patrzcie, on ma gdzieś iść w ogóle z kimś, dobra, ja nie wiem, o co on się totalnie tutaj nie spodziewa, że my tutaj będziemy mu robić trolla, ale dobra, patrzcie na to, gamę modę, creative, dobra, i patrzcie teraz na creative, okej, wpisujemy Oliwier, dobra, patrzymy na jego reakcję, iść, dobra.
Dobra, sprawdźmy, sprawdźmy, patrzcie, jak on zareaguje, patrzcie, jak on... Patrzcie, on jeszcze nie wie, patrzcie, on jeszcze nie wie, on dopiero teraz się dowiaduje, co się stało, nie? Patrzcie, on totalnie nie ogarnia, nie? Zobaczymy, czy coś na czacie napisze, nie? Patrzcie, on teraz dostał game moda, on nie wie totalnie, co się działo, on nie wie, co się teraz dzieje, patrzcie, on jest tak teraz zszokowany, patrzcie, mam game moda, patrzcie, napisał na czacie, nie mogę, patrzcie, lata korzysta, on nie wie, o co tutaj chodzi, zaraz mu oczywiście go zabierzemy, patrzcie, on sobie daje skrzynki, dobra, bierzemy mu szybko, game mode survival i Oliwierek, dobra, iść, nie zdążył, patrzcie, ma? Nie zdążył, patrzcie, nie zdążył sobie, ale patrzcie, wziął sobie w ogóle Inv C, dobra, zobaczmy, co on sobie wziął. Inv C, dobra, Oliwierek, dobra, sprawdźmy, czy sobie coś pozabierał. Chyba tylko totem nieśmiertelności. Patrzcie, wziął sobie jabłka, zabieramy mu, to nie ma! Idź, dobra, bo se zabrał, patrzcie, on nie wie, o co chodzi. Patrzcie, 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 idzie do skrzynki i tu nic nie ma! O kurde, ale chłop musi być zdziwiony, nie? On musi być tak teraz w szoku, dobra, Oliwierek nie wie, co się dzieje w ogóle. On, patrzcie, wyszedł. O kurde, poszedł chyba na spawna, dobra, chłop nie ogarnął, to jest mega mocny film. Dobra, po co mu te wszystkie jabłka? Ja to oczywiście sobie widzowie usuwam. Oj kurde, prawie mu tutaj wrzucił do tego, dobra. Usuwamy te jabłuszka, ja tego nie potrzebuję. Lecimy do innej osoby, musi to być większy noob. Chodźmy do Pablo dwadzieścia dziewięć, nie wiem, czy to jest noob, ale sprawdźmy, jakie on ma itemy, żeby to był jakiś początkujący gracz najlepiej. O kurde, tutaj już mamy naprawdę mocną wysepkę. Zobaczmy jego ekwipunek. On też jest teraz na awku, więc myślę, że go nie ma sensu trollować akurat. Ale tutaj mamy idealną osobę, zobaczcie, przyszli sobie do działki, no i zobaczmy jej ekwipunek albo jego. Okej, dobra, tutaj są naprawdę mocne itemy. Teraz zapamiętajcie te itemy, bo może się dziać. Game mode Creative Dane. Dobra, i sprawdźmy, patrzcie. On nie ogarnia, patrzcie, on nie wie, co się stało teraz, patrzcie, on dostał game moda. On nie wie dosłownie, o co teraz chodzi, nie? Jest pewnie typ w takim szoku, nie wie w ogóle, o co chodzi, patrzcie, ja chwali się koledze na pewno, nie? Mówiąc, że tutaj, kurde stary, dostałem game moda, o co tutaj chodzi, co ja mam teraz zrobić, kurde, z tą całą kasą, co sobie mogę teraz wziąć. Dobra, zobaczmy, czy już coś kombinuje, kurde, patrz, miałem game moda, tamten dalej pisze. <laughs> Dobra, czy bierze coś? Bierze coś z game moda? Dobra, na razie chyba nic tutaj nie pozabierał, nic, nic takiego tutaj nie wziął, dobra, sprawdźmy znowu, nie, dobra, chyba tylko po prostu... Tak, bierze sobie itemy, patrzcie! Dobra, bierzemy go, game mode, survival, Dane, pyk, nie ma, nie ma, nie bierzemy i tu, patrzcie! Zobaczmy, ekwipunek pozabierał sobie tutaj jakieś neterytowe, nie ma, bierzemy, nie ma tego! Nie dostajesz tego, patrzcie, wziął sobie dwa rzeczy! O kurde, założył, dobra, to możemy akurat odpuścić, skoro zdążył, to niech ma, ale ja już widzę ich po prostu zszokowanie, nie? Dosłownie, jak oni nie wiedzą, co się dzieje, dostają tego game moda, patrzcie, przecież oni są tak nieświadomi teraz. Zobaczmy, ekwipunku, czy on tutaj jeszcze coś pozabierał? No nie, nie pozabierał. Patrzcie, może go bić, sprawdzają. Patrzcie, Oliwierek dalej na czacie, miałem game mode pisze.
On nie wie, co się w ogóle stało, nie? On jest tak strollowany. On, patrzcie, miałem nagle to wyku. Okej, dobra, czyli oni wszyscy tutaj, bananowie akurat nie trollowałem, ale kurde, tutaj naprawdę wszyscy są po prostu wkręceni w trolla. Patrzcie, oni coś tutaj kombinują. A patrzcie, zniszczmy im te kowadło, patrzcie. Zniszczymy im kowadło, patrzcie, zniszczyło się kowadło. Oni nie wiedzą, co się dzieje, nie? Oni nie wiedzą dosłownie, co się dzieje, nie? To jest tak niesamowite. Oni tutaj mają, jak co widzowie, wyłączone P V P, więc po prostu dlatego się nie mogą bić, ale normalnie game mode survival jest już wrzucone na Dana i on po prostu tutaj ma survivalka i jestem tego w stu procentach pewien, no bo widzimy też po prostu po jego ekwipunku, że po prostu nic już sobie nowego nie dobiera, ale oni muszą być w takim szoku. Ja po prostu uwielbiam nagrywać takie odcinki, jak totalnie widzowie nie ogarniają, co się dzieje, nie? Jestem w szoku, że nie piszą na czacie. To musi być jakaś osoba, która jest teraz na serwie sama. Patrzcie, mamy znowu Oliwierka, on tutaj wszedł, dobra, ja lecę do niego, nie? Lecimy do Oliwierka, trolujemy go do końca, nie? Dobra, idę sprawdzić, co on tutaj robi, okej, dobra. On teraz jest w szoku, on po prostu jest teraz w szoku, że sobie tutaj jakieś... O kurde, mógł to widzieć. O kurde, mógł to widzieć, że te skrzynki się otwierają, on coś wie, on coś wie. Dobra, słuchajcie, dajemy mu teraz mocnego game moda znowu, nie? Dajemy mu game moda. Najpierw sprawdźmy sobie, czy on coś ma specjalnego w ekwipunku, a więc weźmy sobie w Oliwierka, dobra, okej. E, no i czy mamy tutaj, jest trochę miejsca, dobra. Ej, Filo, nagrywali sobie film. Patrzcie, kurde, oni tutaj bananowa, coś to chyba to z nią troluje, ale dobra, najpierw to my sobie wypełnijmy ekwipunek tutaj Oliwierka, żeby nie mógł nic wziąć po prostu węglem. O nie, wyszedł znowu, kurde, wyszedł stąd, on cały czas chce iść do spawna. Dobra, Oliwierka niestety nie damy rady strollować, bo wyszedł. Chodźmy do kogoś tutaj mega blisko. Dobra, ja czuję, że Gracek to jest odpowiednia osoba do trollowania. Zobaczcie, to jest po prostu totalnie początkujący, mi się wydaje, gracz. Gracek trzy trzy siedem. Sprawdźmy jego ekwipunek. Inv C wpisujemy, widzowie, i sprawdzamy. Gracek trzy trzy siedem. Patrzcie, on dosłownie nie ma nic. Dobra, dajemy mu game moda. To będzie tak mocne, tylko patrzcie, ja żeby go jeszcze bardziej strollować, wypełnię mu totalnie cały ekwipunek dirtem, żeby on nie mógł po prostu nigdzie tego ani jednego itemka dać. Patrzcie, daję mu tutaj normalnie dirta, żeby nigdzie nie mógł sobie dać żadnego innego przedmiotu. Patrzcie, okej, daliśmy mu dirta. On teraz nie wie, o co dosłownie chodzi, bo teraz dostał kurde dirta, ale patrzcie, game mode creative i dajemy ga Gracek, uwaga, jest dane, patrzcie, jest dane, chłop teraz dostał G M A, on nie wie, o co chodzi, dostał game moda, patrzcie, on teraz będzie przez chwilę na pewno w szoku. O kurde, on teraz nie, patrzcie, on tego nie może zniszczyć mieczem, on ma game moda. On ma, patrzcie, on ma game moda, on teraz się skapnął, że dostał game moda, o kurde, patrzcie, niszczy lata, wszystko, patrzcie, on nie wie, o co chodzi, nie? Patrzcie, on teraz leci na game modzie, patrzcie tych innych graczy, oni widzą, jak chłop lata na game modzie, nie? To jest niesamowite, zobaczmy jego ekwipunek, dalej ma te same itemy, nie chce nic wziąć sobie z ekwipunku, patrzcie, inni gracze są normalnie w szoku, że on dostał game moda, nie? Ja nie wierzę, nie? Dobra, patrzcie to, oni teraz między sobą na pewno rozmawiają, są totalnie w totalnym szoku. Halo, Gracek, dobra, spytajmy mu się, spytajmy go się, kurde, czy odpowie, nie? Bo to jest naprawdę mocne pytanie, dobra, patrzcie to.
Kurde, teraz nie wiem, jestem w takim szoku, że oni się tak dają wkręcać tutaj ci ludzie. Patrzcie, on se expi, ej! Dajemy mu survivala, widzowie, bo jeszcze zaczynam tutaj expić. Dobra, patrzcie, wzięliśmy mu. Okej, zobaczmy, patrzcie, jakie ity sobie wziął. Bierzemy to, iść, nie ma! Nie ma, kolego, wszystko wzięte, kurde, nie ma tak łatwo. Jak już se chciał neterytowe ity wszystko pozabierać, a tamte stracił. <laughs> Nie mogę z niego, dobra. Dajemy tutaj, patrzcie, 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 piszą coś na czacie. O, nie mogę. Czy to ty na serio, patrzcie, oni nie dowierzają. Dobra, widzowie, dajemy teraz sobie tutaj na chwilę Vanisha, dobra, uwaga, Vanish. I cyk, elo, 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 siema, co tam, jak tam? <laughs> O kurde, teraz na pewno to zobaczyli, kurde, że troll był robiony. Dobra, Gracek już nie wie, o co chodzi, nic nie wziął w ekwipunku, dobra, damy mu przynajmniej diamentowe itemy, żeby nie było tutaj bez przesady, ale na pewno mu rzucimy, kurde, jeszcze kiedyś coś mocnego, dobra. Wrzućmy mu te dodatkowe, widzowie, itemy do ekwipunku, proszę bardzo, elegancko, niech tutaj też coś dostanie i może dorzućmy mu po prostu, żeby miał sobie na co wydać takie na załóżmy dziesięć kitcoinów tutaj dajmy chłopakowi, proszę bardzo, dziesięć brązowych kitcoinów, wydaj sobie na co chcesz, Gracek, prezent dla ciebie, Gracek. Dobra, napiszmy mu tutaj i niech sobie gra, niech sobie gra, my lecimy, widzowie, dalej sprankować jeszcze kogoś, bo mamy jeszcze trochę czasu, myślę, na spokojnie w tym odcinku do wykorzystania i ja myślę, że trzeba polecieć w jakąś osobę, która też jest właśnie takim jakimś początkującym, ale zbytnio jeszcze nie ma. Dobra, Super Ekor, czy on jest tutaj? Nie ma, okej, dobra. T P Super Ekor, sprawdźmy, co on robi. Dobra, okej, to jest osoba, co jest dosłownie sama teraz na działce. Idealna osoba pod strollowanie. No i dobra, jest Super Ekor, musimy go teraz strollować. Dobra, Oliwierek mi tam dalej pisał, żebym do niego wbił, ale na razie go olać. Spróbujmy tutaj Super Ekora strollować, bo zobaczmy jego ekwipunek. Inv C i zobaczmy, co on tutaj ma. Okej, ma takie standardowe itemki. Wypełnijmy mu oczywiście wolne luki dirtem, proszę bardzo. Dostał właśnie dirta do łapy, nie wie, o co chodzi. I wpisujemy mu game moda creative Super Ekor. Patrzcie to! Chłop teraz dostał game moda, nie wie, o co chodzi. Patrzcie, dostał game moda. O kurde. Patrzcie, jak oni są w szoku, nie? Chłop dostał game moda, nie wie dosłownie, o co chodzi, nie? Już mu to jest... Patrzcie, on chce usunąć tego dirta szybko, patrzcie, on to jakieś itemy, ta, ta, ta! Zabieramy mu, nie ma! Wpisujemy game mode survival Super Ekor, cyk! Spadł, dobra, sprawdzamy, czy dał sobie to zdążył coś wziąć. Nie wziął, patrzcie, żeby nie zepsuć też, widzowie, ekonomii serwera. Ale chłopy muszą być naprawdę w takim szoku, widzowie, nie? Powiem wam, Super Ekor jest teraz naprawdę w gigantycznym szoku, nie? Na pewno jest w gigantycznym szoku, bo nie zdążył sobie nic G M A zabrać. Dobra, dajmy mu jeszcze raz tego game moda, patrzcie, cyk. Ma game moda znowu, patrzcie, chłop ma znowu game moda, dobra, od razu sprawdzamy ekwipunek, czy on coś tutaj kombinuje, nie? Na pewno będzie coś kombinować, patrzcie. Na pewno, patrzcie, jajka chce brać Acelota, nie ma, kurde. Jajka chciał wziąć Acelota, co jest w ogóle? Nie, dobra, dobra, szybko mu dajmy znowu survivala, dobra, iść, dobra, iść, spadł, patrzcie, wziął se dwa aceloty, zdążył wziąć, kurde.
Wziąłem sobie aceloty, ale aceloty to chyba nie jest nic takiego tutaj niezwykłego, więc może mu pozwolimy to oczywiście zatrzymać. Resztę tutaj nie dajemy, ale zobaczcie, jemu dosłownie tylko, albo to dziewczyna bardziej jest, bo to jest skin dziewczynki tutaj, e, chciał dosłownie sobie tylko wziąć aceloty, on nawet nie chciał sobie wziąć diamentów czy neterytu, on to wszystko miał wylane, on dosłownie tylko wziął aceloty ten gracz, więc to jest naprawdę mega mocne. Ej, dobra, to jest akurat fajne zachowanie. Ja myślę, że za to możemy tutaj rzucić lekki deszcz diamentów z nieba. Patrzcie to, chłop totalnie nie będzie wiedział, o co chodzi, nie? Patrzcie, dostaje właśnie diamenty do ekwipunku, nie? To, to jest niesamowite, patrzcie, on patrzcie, patrzy, patrzy, ja jestem niewidzialny jak co widzowie, totalnie chłop nie wie, o co chodzi. Ej, dobra, to jest tak mocne, nie? Totalnie ten gracz, nie wiem, czy to dziewczyna właśnie, czy chłopak, to jest ciężko właśnie, bo to nigdy nie wiadomo, ale normalnie, patrzcie, nie wie, nie wie, co się dzieje, <laughs> on nie wie, diamenty z nieba lecą, nie ma po prostu pojęcia. Dobra, ciepnijmy jeszcze trochę diaksów tutaj, potrolujmy, dobra, weźmiemy jeszcze kilka diamentów, iść, dobra, zrzućmy, zrzućmy, patrzcie, kolejny diaksy spadły z nieba, patrzcie, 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 patrzcie. Dobra, wpisujemy teraz vanish, okej? Siema, siema, dzień dobry! Elo, dobra, napiszemy na czacie, siema, elo, elo, elo. Witam, Super Rekord, dobra, damy tutaj też tabliczkę, jako że tutaj a, będziemy dawać jakieś takie małe rarytasy, no to tutaj damy Dave tu był na, na odcineczku elegancko, to będziesz, drogi widzów, widzieć, proszę bardzo, o, poprawimy iś, o, elegancko, proszę bardzo. Dodamy tutaj jakiegoś, wiecie, lekkiego globa, o, iś, i dodamy greena, albo bardziej lime'a, o, lime będzie o wiele lepszy, dobra, dodajmy lime'a, cyk, proszę bardzo, no i elegancko, a ja widzę w tym momencie lecę na spawna, no i serdecznie zapraszam was na serwer, ponieważ jutro wlatuje mega fajna aktualizacja, serdecznie was tutaj zachęcam do gry, a ja się z wami żegnam, widzowie, to był naprawdę mocny film.